Cześć. Jestem aktorką i dziennikarką. E, Oba te zawody kocham i uprawiam nie jednocześnie, ale z tą samą miłością i sumiennością. Przez dwanaście lat pracowałam w teatrze, w teatrach w zasadzie, w Teatrze Ziemi Pomorskiej, w Teatrze Komedia, w Teatrze Buffo i Teatrze Syrena, gdzie pracowałam najdłużej. Potem przyszedł czas na dziennikarstwo. Skończyłam Uniwersytet Warszawski, Wydział Dziennikarstwa i wkrótce, właściwie po studiach, zostałam redaktor naczelną takiego miesięcznika Collection. Pracowali tam naprawdę wybitni ludzie, tacy jak Lucjan Kydryński, Agnieszka Osiecka, Zygmunt Broniarek. Pismo to stworzyłam od podstaw i dostałam jako jedyny redaktor w Polsce nagrodę imienia Wacława Niżyńskiego. Występowałam w tym czasie w różnych programach telewizyjnych, prowadziłam swój własny talk show z maską i bez maski, gdzie również gościłam bardzo znane nazwiska, takie jak Ewa Wiśniewska, Artur Żmijewski, no i wielu, wiele innych osób wśród naszych cudownych, wspaniałych aktorów. A później, następnie, no, to znowu przyszedł czas <laughs> na aktorstwo. Tak, no późno? Nie, nie uważam. I od tego czasu ym, po prostu y, gram w serialach. Teraz dostałam naprawdę bardzo fajną rolę w Rodzinnym interesie. W pierwszym sezonie występowałam jako postać drugoplanowa, ale w drugim zostałam już doceniona i weszłam do czołówki. No i to w zasadzie byłoby, a no i moje hobby, mam swego ukochanego psa, Bernardynkę, którą adoptowałam. Cudowna, wspaniała suczka. Często wsiadamy w samochód, jedziemy sobie gdzieś, biegamy. No i oprócz tego piszę książkę. Tak, ale to tajemnica. To wszystko. Pa.